Jak to jest mieć Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na konsolę? Moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi, ludzi, którzy pomogli mi przejść samouczek na dziesięciu F P S-ach. I co ciekawe, to przypadkowo napotkane glitche wpływają na naszą rozgrywkę. Chodzi o to, że jeśli odkryjesz jakiś glitch, doznajesz satysfakcji i choć pozornie błahej, bywa, że nie znajduje się tej satysfakcji, która by tak rzec, która pomaga nam się rozwijać. Ja miałem szczęście, by tak rzec, ponieważ ją znalazłem. I dziękuję życiu. Dziękuję mu, życie to próby, P C działa płynniej, a ja i tak wolę konsolę. Wielu ludzi pyta mnie o to samo, ale jak ty to robisz? Skąd u ciebie większe zainteresowanie konsolami? A ja odpowiadam, że to proste, to umiłowanie do ekskluzywów, to właśnie ono sprawia, że dziś na przykład gram w Cyberpunka na dziesięciu F P S-ach, a jutro kto wie, dlaczego by nie zagrać w Spidermana na sześćdziesięciu F P S-ach i